Wyjedziemy na właśnie główną ulicę. E, to jest ulica Meksykańska. Tak wygląda ulica Meksykańska w tej chwili. Jest godzina dziewiętnasta trzydzieści siedem. No niestety mamy pod spodem lód. Klima na maksa. Szyby zaparowane jak na razie. No jedziemy ze światełkiem, wyłączymy. Jest naprawdę to, co się dzieje teraz, to jest masakra. Jak na wiosnę. To jest w ogóle śmieszne. Zmieniam tutaj kamerkę. Dobra, jest okej. Zresztą widać, co się tu dzieje. Jest aż tragicznie. Możemy jeździć na ręcznym, o tak. I dajemy radę. Także ruszymy się na Krywlany dzisiaj. W takim wypadku.